Wszystkich z tej strony Blondżi. Słuchajcie, mam nową, fajną odżywkę do włosów o dużej pojemności, 450 ml i teraz jest na promce w Hebe za 24,99. A mówimy tu o odżywce Yolin, słuchajcie, wygładzającej. I tutaj, słuchajcie, jest zapach smoothie i powiem, że ono tak fajnie pachnie takim koktajlem owocowym, tylko że oni nam tu obiecują efekt tafli bez prostownicy. Nie, kochani. <laughs> Tego na pewno ta odżywka Wam nie zrobi, ale powiem Wam jedno. Ta odżywka, ona się zachowuje nie jak taka odżywka, wiecie, typowo wygładzająca, ale jak taka odżywka taka wypełniająca włos, dociążająca włosy. Czyli będzie fajna do włosów właśnie rozjaśnianych, farbowanych, wysokoporowatych, nawet kręconych, słuchajcie. I zobaczcie, jak wyglądają moje włosy po umyciu dwukrotnym, nałożeniu właśnie tej odżywki. Trzymałam ją około 2 minut, potem ją spłukałam, nałożyłam olejek z ziai i spryskałam sprayem octowym z barwy, który już znacie. I lekko przeprostowałam na 170 stopni włosy. I powiem Wam, naprawdę teraz dopiero czuć moc tej odżywki. Włosy są dociążone i bardzo właśnie takie fajne, mięciutkie, gładziutkie. Spójrzcie. Spójrzcie, jaka tafla. I w dotyku, słuchajcie, są takie fajne, sypkie, wiecie, takie mięciusieńkie. Tak więc bardzo Wam polecam tę odżywkę. Nie wiem, ile kosztuje w normalnej cenie, ale teraz na promce jest po 24,99 w Hebe i ma 450 ml pojemności. Tak więc serdecznie polecam. Spójrzcie jeszcze raz, jak pięknie wygładziła mi włosy, takie fajne, mam ciężkie te włosy. A wiecie, że ostatnio rozjaśniałam i potrzebuję czegoś takiego. Spójrzcie. Super. Bardzo polecam Blondżi.